No need to worry about tyre condition for now. Everything's looking good.
Ja pierdolę. Nie, jeszcze. Bardzo ciągnięty.
The track is clear. Green flag. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Safety car is deployed. Dobra, robimy decyzję. Taką, że zostawiamy. Nie ma co sensu zostawiać.
Go, go, go. You'll be racing on the exit. Exit, exit out.
Tak niestety, no, dziesiąty jest nadal.
Okay.
O.
Green flag. Green flag. We're racing again. Gap to teammate behind is three point one seconds.
O. Oj, kraksa poważna! Oj, oj, oj!
Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast.
Nie zachowałeś ostr...
Reduce.
ostrożności. No niestety myszę. O nie. Nie puszczamy go po tyle.
Okay, clear.
A to po prawej to nie ma szans nawet się wbić.
Prestiż. Oj, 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 niestety.
We're losing a small amount of time to the car behind. Keep pushing. Drop your speed. Our delta is too low and we'll risk a penalty.
Ale to był winiczny.
Slow your...
Ale można zygzakować, ja pierdolę. Ale temperatura opon bardzo, bardzo dobra będzie. Ale bardzo dobra. Ale ja pierdolę. Dobra, koniec zygzakowania. Temperatura opon bardzo dobra teraz. Taki start, to nie start.
Green flag.
No. Kurwa, ten. Znam ten sposób, to był. Ale ja mam. To nie taki, kurwa. Co prawda, oszukał mnie, ale ja go oszukam dalej. Już nie chciałem się bronić, jak z... z mnie. I tak przetrzymałem go. Że tu kurwa, ale zrobił. Ja znam takie tajniki. Wiem, że później mnie wyprzedzi. Ale co mam zrobić? Nie mogę się tak bronić. I tak nie mam na nikogo haka. Troszkę mu zjadę, ale i tak. Więc mogę szczerze zaryzykować tą broń.
Go, go now. We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy.
Może teraz. I tak mnie nie dorwie. Ale musiałby zaryzykować, ale on... O, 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 muszę, bo inaczej.
That move was illegal. Return the position.
Musimy oddać tę pozycję. No, troszkę. Zrobiłem nieprzepisowy manewr. Zaraz straci tego P pięć na pewno. Trzeba tam dowieść bezpiecznie do mety.
Caution, caution.
Myślę, że się wcześniej rozpierdolił. O nie, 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 nie. Dobra, ja, ja zrobię tak. To jest
We have five laps of fuel remaining.
Dobra, dojeżdżamy. Nie wiem, dobra, wypier... Yep. Wypier... No weź wypier... Kurwa, jechać dwa. Tylko nie wkurwił, to został karę. Nie żartuję ci. Wypierdalać. Szybko, jedziemy. To jest kurwa restart życia. Wypierdalaj McLaren. Tak ci kurwa.
Okay, clear.
Dziękuję za przepuszczenie. Kurwa, można to jeszcze wygrać. Ja pierdolę, kolizja. Kolizja. Ale kurwa. Elektrownie to kurwa był show, kurwa. Show. Show, kurwa. Wypierdalaj, nie zasługujesz.
This is your final lap, final lap of the race.
Szybciej. Final race, proszę szybciej zapierdalać. No i tak mam pole.
Okay, you're creating some breathing space between you and the car behind by a few seconds per lap. If you continue to cut corners, the stewards will give you a penalty.
Ja pierdolę, co tu się kurwa dzieje?
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
Co tu się kurwa... Pupiks! Ja pierdolę!
Just be careful.
Walka kurwa... O, jakiś kurwa tytuł! Popierdolęc! Pcham się natrzeć! Kto? Dobra kurwa, daj bomba robię. Pierdolę konsekwencji. Pa. Kurwa, o kurwa! Ja pierdolę! Kurwa kolizja na końcu stawki!
Green flag.
Ja pierdolę! Kurwa! Jakieś kurwa zawody! Kto dojedzie? Pierdolę.
Ja pierdolę, <laughs> jakiś kurwa. Ja pierdolę, zawody amatorów, zawody. Co się wydarzyło? Ja pierdolę. Co się kurwa. Totalnej kurwie. Normalnie rozpier... Jest dwadzieścia sekund. Witam. Proszę państwa. Aj. Powie się nowo. Żyj. Nie oddał pan pozycji. dwadzieścia sekund.